Za nami pierwszy dzień Suzuki Germaz Redeco Open, turnieju klasy A Polskiej Federacji Squasha. Jak udało się ściągnąć tak prestiżowe zawody do Wrocławia?
Nasza oferta okazała się najbardziej korzystna dla PFS-u, więc bardzo cieszymy się, że możemy w tym miesiącu organizować turniej kategorii A.
Piątek był dniem eliminacji, podczas których 30 zawodników rywalizowało o prawo wejścia do turnieju głównego.
Wszyscy zawodnicy, którzy grają w eliminacjach, rozgrywają dwa spotkania. Ci, którzy oba spotkania wygrają, spotykają się także jutro z najlepszymi już w turnieju głównym. Natomiast pozostali, którym powinie się noga być może w pierwszym, być może w drugim meczu, rozgrywają jutro mecze o niższe miejsca, także będą grali do końca ze sobą na swoim poziomie, tak aby zdecydować, który z nich zajmie które miejsce w dolnej drabince.
Swoich sił próbowało liczne grono osób na co dzień grających w squasha we Wrocławiu.
Mamy w eliminacjach jednego zawodnika, który, jak sądzimy, będzie bardzo liczył się w głównej drabince. Jest to Konrad Tyma, który nie gra zbyt często w turniejach w Polsce, natomiast prezentuje bardzo wysoki poziom. Są również zawodnicy, którzy mogą sprawić jutro niespodziankę.
Jeżeli we Wrocławiu grywam, to nie można opuścić tego turnieju, jeżeli jest na miejscu, tak? A normalnie to na takie turnieje trzeba gdzieś wyjeżdżać w Polskę, w Warszawie, w Poznaniu, w Krakowie. A jeżeli jest na miejscu, nie można opuścić.
Jako pierwszy w turnieju głównym zameldował się Konrad Tyma, pewnie wygrywając dwa eliminacyjne starcia.
W pierwszej rundzie grałem z kolegą Jarkiem Stachowiakiem, więc trochę było, bardzo się lubimy poza kortem, więc ciężko było mi grać z kimś, kogo bardzo lubię ogólnie w życiu moim prywatnym, a Tomka Bolechałę znam już od wielu, wielu lat, więc wiedziałem, czego się spodziewać, ale nie wiedziałem i też wiedziałem, że jest w miarę niebezpieczny, znaczy mógłby być niebezpieczny, gdybym naprawdę się nie skupił, więc chciałem, żeby był naprawdę definitywny, raczej wynik był na moją korzyść.
Z awansu do turnieju głównego cieszył się również Łukasz Popko, który na turniej we Wrocławiu przyjechał z drugiego końca Polski.
Wynik może nie odzwierciedla zupełnie, jak bardzo one były wyrównane. Oba wygrałem 3-0, ale to były sety do 9, do 8, więc bardzo wyrównane i musiałem ciągle być skupiony.
Poziom zmagań już podczas eliminacji był wysoki, co podkreślał inny z zawodników, który z sukcesem przebrnął kwalifikacje.
Poziom eliminacji jest wysoki, ponieważ w ostatnich turniejach załapywałem się do rozstawienia w eliminacjach, tym razem mi się nie udało. To znaczy, że jest więcej zawodników wyżej notowanych ode mnie. I z tego powodu jestem zadowolony, że mi się udało. Myślę, że jutro poziom będzie bardzo dobry, bo jest dużo, większość zawodników czołowych z pierwszej szesnastki się zgłosiła. Jest zawodnik ze Szkocji, który do tej pory zazwyczaj wygrywał, jest mistrz Polski Mateusz Kotra tutaj. W związku z tym na pewno będą ciekawe mecze.
Do turnieju głównego awansowali ponadto Piotr Chomicki, Jakub Głębocki, Artur Machno, Paweł Wąsowski oraz Jarosław Terlecki. Ósemka graczy, którzy okazali się najlepsi, w nietypowy sposób poznała swoich rywali w turnieju głównym. Zadecydowało losowanie.
Jest to taka ciekawostka od tego sezonu wprowadzona przez PFS, także być może na pewno zawodnicy będą liczyć, że trafią na kogoś w swoim zasięgu.
Ale może też się zdarzyć tak, że trafią na naprawdę ścisłą ogólnopolską czołówkę. To też gdzieś tam jest czasami czynnik motywujący, żeby z takim zawodnikiem zagrać na równym poziomie.
Teraz pora na prawdziwe emocje. Kiedy w sobotę warto się pojawić w Redeco?
Od godziny 11 i 12 rozpoczynamy turniej główny. Najpierw mężczyźni, później od 14 zaczynają kobiety i te zmagania tak naprawdę cały dzień, jutro bardzo, bardzo intensywnie. Staraliśmy się ustawić mecze tak, aby na kortach numer 1 i 2 były te najciekawsze mecze. Najciekawsze z jednej strony dla widzów w całej Polsce, czyli najlepsi zawodnicy z kraju, ale także najciekawsze dla kibiców we Wrocławiu, czyli lokalni faworyci, którzy, jak wierzymy, mają szansę również odegrać znaczące rolę w tym turnieju. Kończymy jutro w okolice godziny 22, może nawet 22:30, także jeżeli ktoś znajdzie czas w sobotę o dowolnej porze, to jeżeli pojawi się w Centrum Squasha na Strzegomskiej, to na pewno będzie miał okazję popatrzeć na najlepszych.
Zawodnicy, którzy awansowali, liczą na to, że jutro zaprezentują się nie mniej korzystnie.
Raczej żaden z zawodników tutaj na tym turnieju przyjechał, znaczy żaden z nich nie przyjechał tutaj przegrywać. Więc postaram się zrobić wszystko, co jest w mojej mocy, żeby wygrać następny mecz jutro z rana i mam nadzieję, że skończę jak na najwyższym miejscu.
Chcę powalczyć gdzieś mniej więcej o 24 pozycji.
Wszystkie mecze Suzuki Germaz Redeco Open odbywają się w Centrum Squasha Redeco przy ulicy Strzegomskiej.